Witajcie! Dzisiaj trafiła do mnie taka piła. Jest to Husqvarna 435. Jak widać, piła w stanie wizualnym kiepskim. Chociaż to jeszcze zależy, kto jak. Kto co rozumie przez to słowo. <clears throat> Może niektórym się to wydaje, że piła to ma ciąć i pracować, a nie wyglądać. Ale uwierzcie mi, że takie zaniedbania piły generalnie w większości przypadków prowadzą do ich awarii i tylko masy problemów z tym związanych. Wiadomo, że tam gdzie olej, gdzie są troty, no to jest to nieuniknione, żeby ta piła miała jakoś tam super czysto wyglądać, ale tu jest po prostu, to jest zalepione, tak, że to nie jest brud po jednym cięciu, to jest wszystko zaklejone. To łańcuch jest aż sztywny od tego brudu, od tego wszystkiego, co się przekłada potem też na przegrzewanie sprzęgła. Tu już brakuje śruby. O, patrzcie sami, jak to wszystko wygląda. No, widok przykry, przykry. Tutaj to, co widzicie na filmie, to nie przedstawia tego wszystkiego, jak to wygląda, no bo po prostu się tego tak idealnie nie da pokazać. To trzeba by zobaczyć na własne oczy, jak to wygląda. W tej chwili piła nie odpala w ogóle. Z tego, co klient twierdzi, że zalał paliwa, szarpie, szarpie i nic. Także sprawdzę sobie w pierwszej kolejności, czy mamy iskrę. Od tego zaczniemy, sprawdzimy sobie, jak wygląda filtr powietrza, wyczyścimy go. Dalej zobaczymy, co z gaźnikiem. To są dobre piły jednak, nie są jakoś awaryjne, więc dużo potrafią znieść. No, zobaczymy. Zaglądniemy też do cylindra, jak wygląda powłoka w cylindrze i jak wygląda nasz tłoczek. Będziemy wiedzieć, w jakim stanie jest silnik. Wymieniłem sobie świecę. Tutaj jeszcze wydmucham trochę filtr powietrza. Wyczyszczę gaźnik, wydmucham to wszystko i myślę, że powinna piła chodzić. Iskrę na świecy ma. Cylinder troszkę już widać, że wypracowany, ale tragedii nie ma. <clears throat> Jakieś lekkie przerysowania widać, no ale to nie jest, nie ma tragedii, tak jak mówię. Powinna chodzić, wyregulujemy gaźnik i będzie cięła. Tu się znajdują dwa styki, dwa kable. W momencie zwarcia tych styków tracimy naszą iskrę i pilarka nam gaśnie. Taki system jest w większości takich sprzętów, czy to chodzi o piły, czy kosiarki, czy inne urządzenia. Na tej zasadzie to działa. I jeśli tu będzie ten styk, mimo powiedzmy przełączenia tutaj przycisków start, to i tak iskry nie będziemy mieli. Zawsze zacznijmy od tego, kiedy nie mamy iskry. O pierwszą czynnością to jest wymiana świecy i sprawdzenie, czy ta iskra jest na nowej świecy. Jeśli nie ma, to musimy sprawdzić sobie tutaj stan tego styku, czy nie ma takiego zwarcia. Kolejną rzeczą jest nasza cewka. W tym przypadku, kiedy tu jest wszystko ok, świeca jest nowa, iskry nie ma, sprawdzamy sobie naszą cewkę, nasz styk, czyli też koło magnesowe, odkręcamy tutaj szarpak i wtedy mamy wgląd do tego, jak to wygląda. Czasami regulacja, czyszczenie i regulacja cewki, czy tego modułu zapłonowego pomaga, czasami jest ten element do wymiany. Oczywiście przeglądnijmy sobie przewody od cewki do przełącznika, bo czasami też potrafi być przewód przegrzany, przetarty i robić nam zwarcie. Także to w kwestii, jeśli chodzi o naszą iskrę. Pamiętajmy o tym, żeby pilarkę uruchamiać na ssaniu. W tym momencie to jest tutaj przełącznik do siebie i do góry. W momencie, kiedy piła się nam odezwie, dodajemy gazu, przełącznik nam odbija, przepustnicę mamy otwartą i piła powinna nam normalnie uruchomić. Jeśli będziecie próbować piłę odpalić bez ssania, może się to skończyć tym, że zalejecie po prostu świecę i piły się nie uda nam odpalić. <clears throat> Często o tym się zapomina i ktoś mówi, że piła mu nie chodzi i nie działa. No pomimo tego, że ta piła już swoje z pewnością widziała i jest w stanie jakim jest, to jest sprawna, ja już ją odpaliłem. Także trochę ją tu wyczyścimy. Zagrzeję piłę, znaczy zagrzeję silnik, wyreguluję gaźnik i myślę, że wszystko będzie dobrze.